Moi drodzy, dzisiaj jesteśmy w Betanii. Zaprowadził nas tam zapach, o którym usłyszeliśmy przed chwileczką. Co takiego się wydarzyło? Posłuchajmy Ewangelii z Wielkiego Poniedziałku. Na 6 dni przed Paschą Jezus przybył do Betanii, gdzie mieszkał Łazarz, którego Jezus wskrzesił z martwych. Urządzono tam dla niego ucztę. Marta usługiwała, a Łazarz był jednym z zasiadających z nim przy stole. Maria zaś wzięła funt szlachetnego, drogocennego olejku nardowego i namaściła Jezusowi stopy, a włosami swymi je otarła, a dom napełnił się wonią olejku. Na to rzekł Judasz Iskariota, jeden z jego uczniów, ten, który miał go wydać. Czemu to nie sprzedano tego olejku za 300 denarów i nie rozdano go ubogim? Powiedział zaś to nie dlatego, że dbał o biednych, ale ponieważ był złodziejem i mając trzos, wykradał to, co składano. Na to rzekł Jezus: zostaw ją. Przechowała to, aby mnie namaścić na dzień mojego pogrzebu, bo ubogich zawsze macie u siebie, mnie zaś nie zawsze macie. Wielki tłum Żydów dowiedział się, że tam jest, a przybyli nie tylko ze względu na Jezusa, ale także, by ujrzeć Łazarza, którego wskrzesił z martwych. Arcykapłani zaś postanowili zabić również Łazarza, gdyż wielu z jego powodu odłączyło się od Żydów i uwierzyło w Jezusa. Moi drodzy, ta Ewangelia znowu jest pełna symboli, takich, które możemy odnieść do naszego życia. Zacznijmy od nardu. To wyjątkowy olejek pozyskiwany w Himalajach. Co ciekawe, o ile większość perfum uzyskuje się w ten sposób, że zbiera się płatki kwiatów, to zapach nardu powstaje z korzenia. Aby wyprodukować zapach olejek, trzeba zniszczyć roślinę. Ono oddaje siebie, po prostu umiera. Tak jak Chrystus oddaje siebie, szczególnie kiedy to widzimy w czasie Wielkiego Tygodnia, w czasie Triduum, po to, abyśmy mogli pachnieć Bogiem. A ten zapach Boga jest bardzo ważny, szczególnie kiedy przeżywamy misterium paschalne. Kolejnym symbolem dzisiejszej Ewangelii jest gest, który wykonała Maria, która nie tylko wylała cenny olejek na stopy Pana Jezusa, ale własnymi włosami je wytarła.
Może jakiś dziwny, niezrozumiały, ale gest, który pokazywał głęboką więź, jaką łączyła Marię z Jezusem. Przecież pamiętamy z wcześniejszych Ewangelii, że to była ta, która siedziała u stóp Jezusa i przysłuchiwała się Mu. To była ta, która uwierzyła, wybrała tą lepszą cząstkę. To była ta, która bardziej umiłowała. Wylała przecież cały flakonik, 1 funt drogocennego olejku na stopy Jezusa. Możemy powiedzieć, że dom wypełnił się zapachem, zapachem wiary i miłości. Jeżeli jestem blisko Pana Boga, przynajmniej tak czuję, to powinienem nim pachnąć. Tak jak pachniały włosy Marii pięknym zapachem nardu ze stóp Chrystusa. To jest tak jak z dobrymi perfumami. Jeżeli opróżnimy flakonik i wlejemy do nich na przykład wody, to ona jeszcze bardzo długo będzie tymi perfumami pachnieć, ale coraz słabiej. I kiedy poczujemy, że coraz mniej pachniemy Bogiem, coraz mniej Go widać wokół nas, to powinniśmy jak Maria przypaść do stóp Jezusa. W jaki sposób? Przez moją osobistą modlitwę, sakramenty święte, ale też i przez dobre uczynki. Mamy do tego okazję, przecież jesteśmy w naszych domach, w naszych rodzinach i może to już długi czas, gdzie rodzą się pewne napięcia, konflikty, może pojawiały się trudne sytuacje. Może właśnie jest to możliwość po to stworzona, abym mógł pokazać miłość Pana Boga moim gestem, aby znów w moim domu, w moim życiu zaczęło pachnieć Bogiem, Jego obecnością. Pojawia się jeszcze Judasz. Też bardzo ciekawa postać, która będzie przenikała przez kartę Ewangelii w czasie Wielkiego Tygodnia, któremu ten zapach trochę przeszkadza, ponieważ twierdzi, że to marnotrawstwo, przecież można było te pieniądze wykorzystać na lepsze cele, choćby na biednych. Był przecież olejek bardzo drogi. Przypomnę, że rok pracy robotnika. Ale o Judaszu w kolejnych częściach naszych odsłon. Moi drodzy, dzisiaj będą dwie części, bo Wielki Tydzień rozpoczął się już Niedzielą Palmową, a więc trochę o Niedzieli Palmowej i o dzisiejszej Ewangelii.